To będzie bardzo zły pomysł. Jest jakieś 3 do 5% szansy, że mam rację, a i tak to może być przesadą. Ale muszę to powiedzieć, bo jeżeli jednak mam rację, to odkryłem najgorsze możliwe miejsce na taką tematykę. Zapnijcie pasy, przygotujcie swoje rakietowe samochody latające w kosmos. Podpiszcie kontrakty, zgodnie z którymi nie możecie przegrać walki z The Rockiem. Bo Szybcy i Wściekli 10 to film o gejach niszczących tradycyjny model rodziny.
Here we go!
No dobra, teraz kiedy jakieś 80% ludzi, którzy kliknęli w ten film, już wyszli, to możemy zacząć gadać. Po pierwsze, Vin Diesel jest przekonany, że Szybcy i Wściekli to najdłuższa seria filmowa w historii kina funkcjonująca z tymi samymi aktorami. Ma też wspomniany już kontrakt, zgodnie z którym nie może przegrać walki, a każde uderzenie i kopnięcie ma przypisaną wartość, tak by każdy aktor biorący udział w walce miał równą ilość zadanych i otrzymanych ciosów. Według plotek Vin Diesel ma prawo do zawetowania każdej decyzji w scenariuszu. Jego ciągłe zmiany, wprowadzone nawet w czasie kręcenia filmu, sprawiły, że Justin Lin, reżyser 5 poprzednich filmów z serii, z dnia na dzień podjął decyzję o odejściu z filmu. I tym samym odrzucił czek szacowany na 10 do 20 milionów dolarów. Jeżeli ktoś jest dość irytujący, by odrzucić dla niego 20 milionów dolarów, to musi być naprawdę irytujący. Niestety można tylko zgadywać, jaki dokładnie wpływ Vin Diesel ma na Szybkich i Wściekłych. Ale jedno jest pewne. Rodzina. Nie ma nic ważniejszego w tych filmach od rozmów o rodzinie. Słowo rodzina w 10. części pada 56 razy. To prawie tyle rodziny, co przekleństw u Quentina Tarantino. Jednym z najbardziej znanych cytatów Dominika Toretto to:
I don't have friends. I got family.
Widać to najmocniej w obecnej, nieoficjalnej i wymyślonej przeze mnie fazie serii. Fazie rozdzielenia. Od ósmej części fabuła w Szybkich i Wściekłych jest podzielona na film z Vinem Dieslem, który tworzy poważną historię o naturze ojcowskiego poświęcenia, wadze rodzinnych wartości i metanarracji komentującej jego konflikt z The Rockiem. Reszta rodziny funkcjonuje w innym filmie, standardowym dla obecnych trendów, samoświadomym, lekko komediowym akcyjniaku ze sceną po napisach zapowiadającą kolejną część. To rozdzielenie jest dla nas ważnym dowodem, że Vin Diesel bardzo chce nam coś powiedzieć. Teraz pora zrozumieć, co mówi. Pora więc wejść do warstwy fabularnej i jeżeli oglądaliście kiedyś 10 tysięcy odcinków południowoamerykańskiej telenoweli, to na pewno zrozumiecie wszystko. Szybcy i Wściekli 10 to bezpośredni sequel Szybkich i Wściekłych 5. Zaczynamy od powrotu do finałowej sekwencji akcji z piątki, w której Dominic Toretto i Brian O'Connor niszczą pół Brazylii, gdy wykradają sejf wypełniony pieniędzmi z rąk złola, którego imienia nie pamiętam. Okazuje się, że rodzina zawsze wraca i ten złol miał syna, który cały czas tam był, naprawdę, a wcześniej nikt go nie widział, bo gra go najmniej charakterystyczny człowiek w historii, Jason Momoa.
193 cm wzrostu, sprawdzałem, blizna na brwi, gigantyczna budowa ciała i jeszcze więcej włosów, po prostu nikt nie mógł go zauważyć. Jason Momoa podjął się nietypowej decyzji w grze swojej postaci.
I'm Dante. Enchanté. Here we go! That was awesome! Pussy!
Wiem, że stereotypy to nieprawda i mogą być szkodliwe, ale Momoa celuje w jasnym kierunku i to bardzo tęczowy kierunek. Nie jestem jedynym człowiekiem, który zwrócił na to uwagę. Ten artykuł nazywa Jasona Momoę biseksualną katastrofą. W scenie, w której Jason Momoa maluje paznokcie zwłokom, nie będę tego tłumaczył, dowiadujemy się czegoś bardzo ważnego.
Did you know, listen to me, did you know that I was legally dead for 2 minutes? 2 minutes! Bob, pay attention. And you know what I saw? Nothing.
To nie tylko gej, to ateista, to ageitista. Na naszej tablicy mamy już gejowe aktorstwo. Absolutnie poważnie traktowanie historii i wartość rodziny. Teraz pora dopisać tam religię. Jason Momoa próbuje wysadzić Watykan.
All right, dorks, what are we blowing up? What? The Vatican? Wow. Okay, I'll do it. <laughs> You guys are going to hell.
Watykan to nie jest stadion czy wieżowiec czy inne banalne miejsce, gdzie można uratować wielu ludzi w widowiskowym stylu. To symbol religijny, więc jeśli pojawia się w filmie, to jest istotną częścią fabuły. Ale to wciąż za mało. Moja tablica nadal nie jest pełna, potrzebuję więcej. Potrzebuję czegoś namacalnego, co pokaże, że mam rację. I chyba wiem, co to. Alan Ritchson to kolejny gigantyczny facet w całym zestawie wielkich ludzi pojawiających się w Szybkich i Wściekłych. Jest liderem agencji, znanej jako Agencja, i ma problem z rodziną Toretto. Nazywa ich kultem z samochodami, co daje nam pierwsze połączenie z religią, która w oczach krytyków religii niczym nie różni się od kultu. Ale to nie jest koniec. To wciąż nie jest koniec, bo mówi, że nienawidzi grillowania, które jest klasycznym, rodzinnym miejscem spotkań, więc mamy też połączenie z rodziną. Ale to nadal nie jest koniec, bo w finale filmu okazuje się, że Alan Ritchson i Jason Momoa znają się od dawna i wspólnie planowali zniszczenie rodziny Toretto. I jak już mówiłem, słowo rodzina pada tu 56 razy, więc gdyby oni byli braćmi albo kuzynami, to musielibyśmy o tym wiedzieć. I to nie są bracia. Nie ma ani słowa o ich rodzinnych relacjach. Co oznacza, że być może są znacznie bliżej niż bracia.
Well, looks like our partnership's off to a fantastic start.
Jason Momoa i Alan Ritchson chcą zniszczyć Szybkich i Wściekłych swoją homoseksualną energią. A jeżeli to wciąż za mało, to mam jedno zdanie, które wyjaśni ich relacje w 100%.
You think everyone's gonna end up on your side? Problem is, Ames was mine first.
Ames był mój jako pierwszy. A może nawet Ames był moim pierwszym. Spójrzcie tylko na ten uśmiech, to może znaczyć tylko jedną rzecz. Widzicie to, co ja? Ames i Dante są razem i razem chcą zniszczyć rodzinę. Więcej niż rodzinę Toretto. Rodzinę. Chodzę tu na grząskim gruncie, przyznaję, ale jeżeli przyjmiemy wstępne, ogólne założenia, że wydarzenia w filmach dzieją się z jakiegoś powodu, a przyznaję, że w przypadku Szybkich i Wściekłych jest to dość ryzykowne założenie, to finałowa sekwencja akcji wygląda następująco. Czarny charakter, który próbował wysadzić Watykan, który zachowuje się zgodnie ze stereotypami osoby homoseksualnej i który wyraża nienawiść do idei rodziny, próbuje odebrać dziecko człowiekowi uznającego rodzinę za najważniejszą wartość w swoim życiu. Można naprawdę dużo powiedzieć o tej scenie akcji, ale dla mnie najważniejsze jest jedno. Ostatnią rzeczą, jaką widzimy w filmie, przed scenami, które są zapowiedzią sequela, które nie mają dla nas znaczenia, jest moment, gdy Dante sprowadza Dominika Toretto w pułapkę. Dwa zdalnie sterowane tiry jadą w niego z pełną prędkością i w tym momencie syn Toretto patrzy mu prosto w oczy i mówi:
Dad, I have faith.
Mam wiarę. Nie uda ci się, tato, nie, nie boję się, nic z tego. Mam wiarę. Szybcy i Wściekli 10 zestawiają ze sobą ojca i syna i ich wspólną walkę z ateistycznym zepsuciem parę gigantycznych homoseksualistów. Era rozdzielenia osiągnęła swój szczyt. Ci, którzy żyli w grzechu, pycha, chciwość, nieczystość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, zostali poddani próbie i odeszli na zawsze. I w końcu na Vina Diesla i jego samochód zesłano potop i niczym Noe w swojej łodzi przeżył jako ostatni sprawiedliwy. Jego żona też przeżyła dzięki łodzi kierowanej przez osobę, która miała być martwa, albo przez ducha. Ojciec, Syn, Duch Święty i Matka Boża. Myślicie, że oszalałem? Niewierni będą powtarzać, że Szybcy i Wściekli to głupi film, bo John Cena skacze samochodem, strzelając w dół rakietami jak w Quake 3 Arena. Teraz prawda wyszła na jaw. Szybcy i Wściekli 10 to najważniejszy film dekady. Nikt inny nie odważy się powiedzieć, że prawdziwym przeznaczeniem siedmioletnich dzieci jest masowe mordowanie ludzi, wysadzając ich wyrzutnią rakiet.
Family, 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 family.